Pokonanie psychologicznych barier i dokonanie wewnętrznego oczyszczenia otwiera dostęp do kolejnego etapu świadomości, w alchemii symbolizowanego przez rubedo, czyli czerwienienie. Wejście w ten stan nie jest jednorazowym aktem, lecz początkiem nowego sposobu istnienia. Trudność nie polega na chwilowym doświadczeniu rozszerzonej świadomości, ale na uczynieniu jej stałym elementem codzienności. Fundamentalną zmianą, jaka zachodzi na tym etapie, jest pojawienie się uczucia połączenia, zwanego w alchemii coniunctio. Jest to paradoks duchowej ścieżki. Aby mogło dojść do prawdziwego zjednoczenia ze wszystkim, co istnieje, najpierw musiała dokonać się separacja od własnych myśli, emocji i identyfikacji. Alchemiczny Merkuriusz, jak zauważył Carl Jung, stoi na początku i na końcu dzieła, symbolizując proces od podziału do ostatecznej jedności. W rubedo zmienia się sposób widzenia, a nie zdolność oceniania. To etap, w którym świadomość zaczyna prowadzić ego, a nie odwrotnie. Reaktywność znika, ale rozeznanie pozostaje ostre jak brzytwa. Nie chodzi o to, by nie oceniać świata, chodzi o to, by nie mylić oceny z projekcją. Zamiast wewnętrznego komentarza to jest złe, wkurza mnie, jest nie takie jak powinno, pojawia się spokojna klarowność. Widzę to, rozumiem to i wiem, jak zareagować. Rubedo to brak wewnętrznego konfliktu podczas patrzenia na rzeczywistość. To nie jest brak granic. Możesz dostrzec wspólną naturę świadomości w każdym człowieku, jednocześnie widząc wyraźnie, że czyjeś zachowanie jest destrukcyjne i reagując adekwatnie. To nie jedność z czynami innych, lecz jedność z prawdą, jedność w istocie, klarowność w formie. Rubedo nie robi z człowieka naiwnego mistyka, który wszystko akceptuje. Przeciwnie, pojawia się naturalna mądrość, w której granice, intuicja i siła działania stają się czyste, spokojne i świadome. To etap, w którym działasz bez lęku, ale też bez złudzeń. Zdobycie duchowego złota nie wieńczy jednak dzieła. Zarówno mity, jak i tradycja zen wskazują, że powrót do świata jest równie ważny jak sama wyprawa. Reguła dwóch smoków głosi, że pierwszego smoka pokonuje się w drodze do celu, a drugiego w drodze powrotnej, podczas funkcjonowania w zwykłym świecie. Ten drugi smok to bestia o wielu głowach, reprezentująca wyzwania, jakie niesie ze sobą życie z nową świadomością. Pierwszym problemem jest samotność. Wynika ona z niemożności zwerbalizowania głębi duchowych przeżyć. Próby opisu są skazane na niepowodzenie. Sposobem na pokonanie tego smoka jest pełna akceptacja samotności. Wówczas przestaje ona być ciężarem, a staje się wewnętrznym azylem, przestrzenią, w której można oczyścić się z zewnętrznych, negatywnych energii bez potrzeby fizycznej izolacji.
Drugą głową smoka jest brak zrozumienia ze strony otoczenia. Zmiana w człowieku jest zauważalna. Dawne relacje i zainteresowania tracą na znaczeniu, prowadząc do naturalnego rozluźnienia więzi. Nie jest to niczyja wina, lecz konsekwencja podążania różnymi drogami. Jednocześnie w życiu zaczynają pojawiać się nowi ludzie podążający podobną ścieżką. Trzeci niezwykle groźny demon to pycha i wywyższenie. Ego, kuszone poczuciem bycia lepszym lub bardziej przebudzonym, może zniweczyć lata duchowej pracy. Przekonanie o własnej wyjątkowości jest pułapką, w którą wpadło wielu nauczycieli. Kluczem jest nieustanna czujność i kontrola nad ego, a nie jego eliminacja. Z pychą nierozerwalnie związana jest czwarta smocza głowa – sława. Bycie osobą publiczną i rozpoznawalną karmi ego, czyniąc je wrażliwym na krytykę i spragnionym uwielbienia. Autentyczność mistrza przejawia się w jego zachowaniu. Jeśli naucza o panowaniu nad emocjami, a sam reaguje urażoną dumą, jego nauki tracą wiarygodność. Piąta głowa to wyznawcy. Prawdziwy mistrz uczy po to, by uczniowie sami stali się mistrzami, a wtedy on staje się zbędny. Pułapką jest sytuacja, w której nauczyciel zaczyna hodować uczniów dla potwierdzenia własnej wielkości. Zasada po owocach ich poznacie oznacza, że całe życie i zachowanie człowieka zaświadcza o poziomie jego duchowego rozwoju. Proces Rubedo może manifestować się na różne sposoby, często w odpowiedzi na niezrozumienie ze strony świata. Pierwsza z postaw to śpiący anioł. Jest to osoba, która zniechęcona nieudanymi próbami dzielenia się swoją wiedzą, zamyka się w sobie. Uznaje, że jej przekaz i tak nie zostanie zrozumiany, więc wycofuje się, marnując swój potencjał. Tymczasem osiągnięcie wyższego poziomu świadomości wiąże się z wewnętrznym imperatywem odpowiedzialności i potrzeby niesienia pomocy innym. Druga postawa to cichy mędrzec. Wie on, że przekazu duchowego nie da się w pełni zwerbalizować, dlatego naucza poprzez metafory i przypowieści, nigdy się nie narzucając. Czeka, aż uczniowie sami go znajdą. Taka postawa, choć uzasadniona w przeszłości, w dzisiejszych czasach przy tak wielkiej potrzebie duchowego przewodnictwa również może być postrzegana jako zmarnowanie potencjału. Wewnętrzna odpowiedzialność skłania raczej do przyjęcia postawy aktywnego nauczyciela, który dzieli się wiedzą i doświadczeniem bez względu na opinię. Kluczowym elementem ostatecznej transformacji jest wybaczenie. Nie można wybaczyć innym, dopóki nie wybaczy się samemu sobie. Wybaczenie sobie nie oznacza przyzwolenia na przyszłe błędy, lecz akceptację przeszłości jako lekcji. Poczucie winy i wstydu stają się informacją, że człowiek się rozwinął i dziś postąpiłby inaczej. To uwalnia od zadręczania się przeszłością.
Dopiero po pełnej akceptacji siebie z wszystkimi niedoskonałościami otwiera się możliwość prawdziwego wybaczenia innym. Znika potrzeba krytykowania ich za cechy, których nie akceptuje się w sobie. Pojawia się zrozumienie, że inni również mają prawo do błędów i podążania własną drogą, która jest niezbędna dla ich wzrostu. To wybaczenie nie jest jednak cichym przyzwoleniem na czynienie zła. Jest ono rozumieniem motywacji innych, połączonym z odpowiedzialnością za stwarzanie im możliwości wejścia na duchową ścieżkę. Człowiek, który kroczy tą drogą, w naturalny sposób staje się źródłem dobra bez zewnętrznego przymusu.